I rozpoczęła się gonitwa. Bardzo dobrze przyjął start Cewasz, zwłaszcza że startował z 11 boksu. Tuż za nim Victus, bardzo ładnie także Largo Winch. No tutaj walka już od startu o zajęcie jak najlepszej pozycji, ale tutaj konie wstrzymywane, tempo chyba nie będzie zabójcze. Largo Winch atakuje teraz Cewasz i te konie galopują razem. Tuż za nimi para stajenna El Nizo i Victus. Victus trochę szerzej. Tam się zrobiło bardzo ciasno. Nania, Casanova i przy kanacie Wally. Teraz to się troszkę rozjechało. 2300 metrów do celownika. Ostatnie okrążenie toru. Largo Winch przed Cewaszem. Bardzo wysoko są Wally, El Nizo i Victus. Victus teraz przed El Nizo, dalej Harry Blue, Casanova, Nania, Razi Al Khalediah, Fire on the Track i na ostatnim miejscu El Sotano. Konie już na łuku, niecałe 2000 metrów do celownika. Wciąż Cewasz przed Largo Winchem. No dwie pierwsze ćwiartki mniej więcej równe, ale jak na szybkim torze to nie jakieś zabójcze. Trzecia, czwarta lokata El Nizo z Victusem. Oni się tutaj, widzę, zmieniają. Raz jeden, raz drugi. Troszkę lepiej galopuje w tej chwili Victus przed lekko wstrzymywanym El Nizo. Dalej Wally, Casanova, Harry Blue, Nania. Na ostatnim miejscu galopuje El Sotano. I to jest mniej więcej 1300 metrów do celownika. I mniej więcej za tyle poznamy tegorocznego arabskiego derbistę. Lekko przyspiesza Largo Winch. No ta jeździec chyba troszkę nie wytrzymuje ciśnienia. Podkręcił tempo. Ćwiartki cały czas są bardzo równe. Drugi jest Cewasz. Przy kanacie przesuwa się wyżej Wally. Dalej Victus, El Nizo, Casanova, Harry Blue, Nania, Fire on the Track. Dwa konie już odpadły. El Sotano i bardzo mocno daleko Razi, ale Khalediah. Problemy ma także w tej chwili Fire on the Track, czyli tempo musiało wzrosnąć. Victus i El Nizo teraz bardzo blisko prowadzącego Largo Wincha, bo to już tylko 650 metrów do celownika. Tutaj już trzeba pilnować rywali. Largo Winch, Wally przy kanacie, Harry Blue przy kanacie, El Nizo polem, chyba troszkę zgasły Victus. I w tej chwili Largo Winch, którego tutaj atakuje El Nizo, Largo Winch, El Nizo i bardzo ładnie przy kanacie to jest Wally. Largo Winch, El Nizo. Oj, tutaj troszeczkę schodzą obydwa konie bliżej kanatu. Largo Winch, El Nizo, Wally, Harry Blue.